Hello, witam Was bardzo serdecznie w Wykopki w poszukiwaniu historii. Tak więc zapraszam na kolejny odcinek, kolejną przygodę. Tak więc zapraszam do oglądania. Powiedzmy, składamy sprzęt, powiem Wam, jest upał, no 30 stopni, ale w lesie jest taka temperatura optymalna. Komary już atakują, ale jakoś damy sobie radę, nie? Co się nie robi dla pasji. Jakoś to będzie. Tak więc składamy naszego przyjaciela, Rutusika. Dobra, jest, wystarczy. Weź na odwrót troszeczkę z tą cewką. Kabel powinien być od góry, ale nie od dołu, no ale damy sobie radę, nie będziemy odwijać i przewijać od nowa. Tak więc zaczynamy. Tak coś na wierzchu leży. To chyba był jakiś osłaniacz od lampy. No nie wiem. Od lampy takiej, no. Taka ochrona, no. Idziemy dalej. O, takie kawałki blachy porozrzucane, no idziemy dalej. Nie wiem, chyba kawałek starej z żarówki czy coś, no na pewno. Kawałek łyżki. Nic ciekawego. Coś mamy, 27. Sygnał, no nie spodziewałbym się na coś konkretnego. Ale zawsze takie coś. Nie wiem. Jakiegoś lekarstwa, przykrywka albo coś. No nic. Kawałek zapalnika mamy. No chodzimy, chodzimy. Optymalnie jest w lesie, powiem wam. Komary na razie jeszcze tak może nie tną bardzo, jak ostatnio z rana. A jest spoko. Do następnego. Patrzcie, jaki gruby i ciężki kawał ołowiu. No sobie. No idzie wygiąć. Auf.
Co tu robił taki duży kawał łowił? Fajny był sygnał 70. Tak możemy pokazać. 69, 67, prosty. <laughs> Wow. Chodzimy po krzaczorach robali. Powiem wam, co chwila coś do uszu wchodzi, gryzie. Preparaty nie pomagają. No sygnał, no ciężko, no ale jak coś już jest, to bardziej no coś jest, nie? Dobra, coś będzie, pokażę. Teraz schodzimy takim oto szlakiem, jakby to powiedzieć, no przepaścią do potoczka, obmyć ręce, troszeczkę się ochłodzić, no i też tam poszukać oczywiście. Do zobaczenia na miejscu, znaczy na dole. Nie wiem, w jakiej to postaci będę <laughs> na dół. Ale nie, już jest spoko. Pół drogi za nami. A jeszcze pół przed. O, powiem wam, od razu lepiej. Mamy jakąś monetę. Wow, 5 groszy międzywojenne, ładne. W ładnym stanie. Dobra. Taki fajny zagajniczek. Pierwsza moneta dzisiaj. Łuska z pepeszki, koło tej monety była. Obrączka z gołębia. Czyli to, co z niej zostało. Takie coś. A to chyba, wiecie, no. Można nalać rosół. Można było kiedyś. Chochelka, nie? Chochla. Czyli pozostałość z niej. Takie coś z perfumy. O, z taką gwiazdką. No i nic, będziemy kończyć dzisiejsze wykopki. Ważne, że spacer zaliczony. Tak jest to po pracy. Trochę człowiek wymęczony. No i powiem wam, no nie chce się. Jeszcze ten upał straszny. No już nie wspomnę o komarach i innych robalach. Nic, no pakujemy się.
O, tak było. Nie było takich znajdek, ale spacer spacerem, nie? Coś nakręciłem, coś oglądniecie. Tak więc kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Trochę z żalem, ze smutkiem, bo jeszcze by się chodziło, ale czas, no i też zmęczenie po pracy, choć nie robię fizycznie, ale zawsze zmęczenie jest psychiczne. No i myślę, że następna wyprawa będzie udana, chociaż każda jest, bo liczy się przygoda, hobby i pasja. Tak więc widzimy się w następnym odcinku w poszukiwaniu historii, lecz niekoniecznie, bo będą jeszcze jakieś tam pomiędzy odcinki takie jak czegoś odrestaurowanie, coś tam, coś tam, coś tam, grzebanie. Trzymcie się, do następnego, hej!